Alleluja, Jezus żyje. Słowa, które wypowiadamy w czasie świąt wielkanocnych, słowa radości. Po Wielkim Tygodniu, gdzie odbył się dramat, jaki stworzyli uczeni w piśmie i faryzeusze, dlatego że Jezus był niewygodny. Faryzeusze, którzy doprowadzili do śmierci Chrystusa. Wielki Piątek przeżywaliśmy to, co Chrystus przeżywał i śmierć Jego. Teraz przeżywamy święta wielkanocne, takich, jakich jeszcze nie było w Polsce. Święta, które często odbierają radość, ale nie możemy zapomnieć o słowach, które Chrystus powiedział: kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. I ta prawda, którą Chrystus nauczał i która stała się rzeczywistością. Chrystus, umierając w Wielki Piątek, pierwszy dzień tygodnia, zmartwychwstał. Zmartwychwstał i obiecał, że również my zmartwychwstaniemy. Dlatego dziś śpiewamy Alleluja. Alleluja Jezusowi, który jest dawcą nie śmierci, ale życia. I mimo to, że nie przyjadą może najbliżsi, mimo to, że może pozostaniemy sami, bo to ma być rzekomo dla naszego dobra, życzę Wam, wszystkim ludziom dobrej woli, aby nie zabrakło Wam wiary w Chrystusa. Ona podtrzymuje, ona daje miłość, ale również rodzi nadzieję. Życzę Wam, aby tak jak Chrystus zwyciężył, to zwycięstwo przyszło dla każdego z nas.
Abyśmy mogli radośnie śpiewać: Jezus Chrystus zmartwychwstał, Alleluja, Jezus żyje. Szczęść Wam Boże.